E, hej, ja jestem Tymexon i tak zaczęliśmy special na sto subów. Tak, właściwie to już mamy sto trzydzieści dwa suby. Bo tak szybko to wleciało, sto subów w jeden dzień wbiłem. Wbiliśmy. No, <laughs> fajnie. Nie wiem jak, ale jakoś się udało. No i to jest dopiero początek, to jest po prostu fajerwerki i stosy napisałem. Ui. No. I fajerwerki! I bardzo dzie-, i chciałem powiedzieć, że bardzo dziękuję za te sto subów. Nie spodziewałem się, że się tak szybko wbije. E, no. I to jest początek specjala, a w dzisiejszym odcinku, jako special na sto subów właśnie, pokażę wam moje miasto. Tak, które, znaczy nie moje, bo buduję jeszcze z Wuciksem, e, je, e, i z innymi moimi kil-, kilkoma innymi kolegami moimi. Więc tak, tu jest autostrada. Tam już widać dużo rzeczy, ale pójdziemy autostradą. Tu jest Orlen, <laughs> stacja Orlen, tak. O. <laughs> No, jakieś tam hot dogi w ogóle. Tu nic nie ma za bardzo. O. trzydzieści za trzydzieści minut. O, no tutaj McDonald's. No i tak to wygląda jakoś. <laughs> Trochę tam dużo jest. Mały domek. Taki spoko. No, więc was oprowadzę po tym mieście. Trochę to zajmie w sumie. Y, to jest mapa miasta. No, duża <laughs> jest. A my budujemy ten, to miasto od roku. Tak, od roku. Fajnie, nie? O, dobra. E, tutaj jest McDonald's, jedno takie piętro. Muszę trochę szybko to robić, bo nie starczy nam czasu. Dobra, e, tu jest domek mój. Piesio mój. To jest mój domek, tak. Samochód. I wyższe piętro. Tutaj mam, mogę se spać. I na kreatywie budujemy oczywiście to, no bo wiecie, na survivalu byśmy takie duże nie z-, zrobili. Tu jest więzienie i biedra. Biedronka tu jest. <laughs> Tak, biedronka. Wyjście ewakuacyjne. O, możemy sobie kupić arbuza. Gdzie mój arbuz? Nie mam arbuza. Znikł.
Tu jest następny domek. I tu jest <laughs> następny domek, tak. No kto by się tego spodziewał. Tak. Tu jest salon, oj. Tak na szybko to przejadę, więc... Jakiś tam korytarz. Pokój. Drugi pokój. <laughs> To dopiero co zaczęty, zaczę, budowamy tutaj, y, budujemy dom. Mechanizmy. Oj. O, tutaj migałem sobie poduszki. Tak. <laughs> Dobra. Y, o, możemy sobie w wagoniku po, pojechać. Pojechać sobie po kolejce górskiej. O. Jedziemy. Jakiś ten. Dobra. Ja zbudowałem wiadomo nawet. No, tam jest dużo rzeczy. Wejście. Nic nie muszę trzymać. Możemy tak po prostu sobie jechać. Automatyczne wszystko. Wii! O nie. Ej, okay. Ale emocje, joko, wow. Do góry teraz. Tam jest skyblock. Zobaczcie. Dobra, y, wow, tutaj to wow, wow, wow. Tu wyjeżdżamy na górę. No, no. No i koniec. Dobra, idziemy dalej, bo musimy się sprężać. Tu następny domek jakiś ładny, spoko. Jakiś domek. No tutaj coś patrzyłem, jakieś komendy, a co tam nie zwracaj się uwagi. No, jakieś tam talerzyki, ładne tutaj, takie coś. Nawet dawno w tym domu nie byłem w sumie. <laughs> No. I straż pożarna. A co nie wiem co to. <laughs> Coś tam było. No, jakiś tutaj schowek, biuro. No, tutaj jest wyjazd dla tych aut i szatnia, żeby się szybko przebrać. Okej. I tutaj taka jest strefa odpoczynku taka. I W C, no. I dom Wuciksa. Tutaj o, jakiś tam obrazek, tutaj łazienka. I tutaj dom na górze. Tutaj jest duży ten dom w ogóle, nie wiem czemu aż tak duży. I można, i można wejść na balkon, wejść na dach z balkonu i spać sobie i połamać nóżki. No. O, tutaj jest jeziorko ładne takie. Takie jeziorko sobie zrobiliśmy. Trochę sztuczne, trochę niesztuczne, zależy. No i taki domek.
I taki pomost nieskończony. I taka działka. E, tutaj jest Lidl. Puste półki. I wejście tylko dla personelu. O, patrzcie, nawet światła działają. A, jednak tu działa. O, no tak. <laughs> Tu jednak działają. To, to jest <laughs> fajne. No i patrzcie, można sobie zapalać. Oj. Zepsuły się światła! O nie! Tu jest jeszcze policja. No. Biuro tam było tutaj. E, sala przesłuchań. Nie, no. I tajne przejście. Hehe. I można tutaj sobie... Wi, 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 wi. O, tutaj jest szpital. Możemy go pokażę wam. O, tu. Gabinet dyrektora. Tu nic nie ma. Sala operacyjna. No. Tam jest druga, ta sama. Tu wiecie. To są gabinety. Wszystkie takie same. I jakieś recepcje. Metro to po prostu metro. W sumie tu nic nie ma. O, tutaj się bierze wagoniki. Tu nic nie ma, tylko jest metro, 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 metro. Niedokończone w tamtą stronę jeszcze. No. O, tutaj jest szkoła. Już taki korytarz, znaczy yy, do boiska, gdzie można sobie biegać. Wejście, szatnie na dole, bo na górze się nie zmieściły. Sala matmy. Wszystkie prawie są takie same sale, więc nie będę wam pokazywał dokładnie. Tylko mogę wam pokój nauczycielski pokazać. O. Albo o, tutaj też jest sala informatyczna i chemiczna. Szatnia od W F-u. No i sala od W F-u. A tutaj nawet są ludzie. Cześć. Czy coś. No, tu też jest boisko nawet. Tu są y, wieżowce, dwa takie same. W środku są jakieś mieszkania, ale to nie będę wam pokazywał, bo wszystkie sprawy są takie same. Tutaj kawiarnia jakaś, w tym drugim też jest podobna. No, jeziorko. No tutaj jest jeden z nowszych bloków takich mieszkalnych.
No, tutaj też nic nie ma. Ale serio nie ma jeszcze nic tutaj w tych, bo, bo niedawno powstał. I idziemy do takiego, do wieżowców. To jest jeden wieżowiec, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty. A tu wieża widokowa akurat jest. No dużo jest tej wieżowcy, chociaż nie są w środku wypełnione. Nam się nie chciało. No, tu jest taki wieżowiec. Drzewko. Troszkę. Taki wieżowiec, taki wieżowiec. Taki wieżowiec, ten jest najlepszy ze wszystkich. Ten mi się najbardziej podoba. Można patrzeć na piękny śnieg. Czemu to jest śnieg? Piękne miasto. O, tam jest aquapark. Zapomniałem aquaparku. A to zaraz tam pójdziemy, dobra. No. I park tu jest. Nic w sumie tam nic nie ma. W tym parku. Tam też nie ma. O, tu jest <laughs> latająca wyspa. Dobra. E, tu jest e, galeria handlowa, w której nic nie ma, no oczywiście. Fontanna jakaś. Tylko jest multikino. Zaraz tam pójdziemy. No i parking. Tutaj jest na zewnątrz jest jeszcze taki na zewnętrzny parking. Multikino. O. Kasy. Tutaj można sobie usiąść, coś zjeść albo poczekać na film. Tu można kupować bilety. I sala kinowa tu jest. Trochę ciemno. Już jak to jest jaśniej niż normalnie. Tu jest wyjście. No i ostatnie kilka budynków, bo to jest bardzo duże miasto. Jak na rok budowania ponad. Basen. Aquapark taki. Można sobie skoczyć tu. Siup. Aksoloty sobie pływają. Aksoloty. Można sobie zjechać i wypaść. Oj. Tu, tu, jakiś, tu jakiś sklep jest. Dla małych zjeżdżalnia. Ui. I, i szatnie. No. A tu jest jeszcze jeden domek taki. Taki, taki. Taki. No. W środku jest takie coś. Telewizor. Na górę. Tam nic nie ma. Tam jest strych. I dziwny dom, zniszczony dom. Tak. To jest, <laughs> to jest takie dziwne. No. To ktoś budował dom i coś mu wybuchło chyba. I to było na tyle w sumie w mieście. Napiszcie, czy wam się podoba nasze miasto w komentarzach. Flaga Ukrainy nawet jest. I rondo. Jakby ktoś pytał. No. Są duże biurowce. Tak to wygląda jakoś.
Ty nawet, nawet szybko poszło z tym, tym omówieniem. Nie spodziewałem się. Ale dobra, no. Większość omówiłem, nie wszystkie w środku, ale większość tak. Więc jeszcze raz dziękuję wam za sto subów. Bo fajnie <laughs> mieć sto subów. To dużo. E, I zostawcie łapkę w górę i suba. Bo Dobra, ja się z wami, ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i cześć. Czy mnie tak skacze zawsze na koniec?